Siemanko, z tej strony Koledzy B S.
E, dzisiaj będziemy grali w FIFA dziewiętnaście. Ja dzisiaj będę grał P S G, a Wiktor będzie grał.
F C Barcelona.
Dobra. E, tu musisz zrobić jakieś ćwiczenia.
O Jezu, ja żem dawno nie grał w ogóle w ten, FIFA.
Dobra. Mm, no ja też nawet długo. Dobra.
O, jaki napakowany.
No ty zaczynasz.
O ty. Ja żem myślał, że już strzelisz.
Piękny strzał był Draxlera.
No.
Nawet ładny był. Dobra.
Gdzie?
Dawaj. A.
O kurde, miałem podać.
O nie, źle podałem. O, dobra.
O. Jest.
Mm. Mm, jak podałem. Rozgrywanko.
Dawaj, lecimy. Jest. A nie, źle podałem. A już tak pięknie było.
A.
O, no już myślałem.
A, niepotrzebnie to przepuszczał. Tą piłkę.
Ale dobra, poda. A, dobra. Ja też. <laughs> Ja już chciałem wypala.
Jak, jak coś, to mówcie, jak będziecie chcieli jakieś challenge, yy, FIFA czy coś takiego, dobra?
No.
Jeszcze będziemy nagrywać raczej G T A pięć, jak coś.
Jak ktoś chce w ogóle.
Ale i tak na pewno nagramy.
I to loli. Siemanko po krótkiej przerwie.
Dobra, będziemy grali już dalej.
Tej samej. Jak kiwa. Skubany. Którym ja jestem w ogóle?
O nie, źle podałem. Za lekko.
Jest. Jak mnie wziął.
Na serio straciłem piłkę?
Dobra. Tak pięknie.
Jest!
Jest! I jak obronił!
Nie ma! Jest! Nie ma tego. Jest!
Ja cię, ale tak blisko było przed linią.
Dwie, dwa razy było tak blisko.
No, ale szkoda.
Ja myślałam, o nie, jeden zero. Takie, takie co nie, o nie, jeden zero już.
Kurde.
No, jak wychodzi agresywnie.
O Jezus!
Dobra, wyjdzie.
Aj.
Wyszło.
Wyszło no.
I chciałem wam też powiedzieć, że na piętnaście subskrypcji będziemy robić Q and A i pokażemy nasze brzydkie ryje.
No. <laughs> Oje.
No.
Go. A, już wiem.
Ten gol!
Że myślał.
Dobra, leci.
A, nie ma szans ze mną.
No.
A, nie wejdzie. Mój odbił. Lecimy.
Nie ma.
Ja.
Aha. Chciałem ślizgiem niechcący, bo myślałem, że ja mam piłkę.
A którym się w ogóle ślizg robi?
X-em.
Aha.
Nie pamiętasz już?
Nie, bo z dawno nie gram.
O, wyszłaś, moja piłka.
Gdzie? Aha, bo ja nie patrzyłem napada. Przepraszam.
Jest! Czy wy to widzieliście? Jak to nie wpadło?
Jezu, jak blisko. A miałem farta. Zarąbista piłka jest w ogóle.
O nie! Kurde. E, masakra, powiedziecie, ale jestem lamą.
Oje, gdzie on podał?
No, ty tam podałeś.
<laughs> To, to. Jest. Ale Messi kiwa.
Neymar, a nie Messi. Messi jest w twojej drużynie.
No to mówię.
No ale Messi nie był przy piłce wtedy. W pierwszej połowie żadnej bramki nie będzie, masakra, ale już było bli- Z dwóch stron było prawie.
No ale prawie była, tylko twój bramkarz. No, twój bramkarz obronił.
Ach.
Niestety obronił.
A, za bardzo pod kątem.
Jest.
Dobra. Na razie jest... Na razie jest po zero. Ej, robisz jakieś, Wiktor, zmiany? Ja zrobię sobie.
Ja nie wiem, czekaj.
Era.
Gdzie jest ten murzyn mój? O, Messi. Czekaj, jest. O, jest murzyn.
Ten jest murzyn. X D. Dobra, dawaj, gramy dalej.
Szukałem go już od dawna. Ale znalazłem wreszcie.
Gramy dalej.
Murzyna. O ty.
O nie, jak ja lubię tamtą połowę. Ty jak ten mi kiwo. To jest skąd ty tak kiwo się?
Się umie.
Jakby mój chyba strzelił.
Nie, ja. Znowu. Za bardzo pod kątem strzelam.
Czekaj. Ja sobie ustawię.
Siema.
O ty!
jeden zero.
O jak trafił! O ja!
To się nazywa odbiór.
<laughs> Jak, jaki murzyn ten walił.
I patrz, gdzie podałeś.
By to.
Cyk i pum.
Jakby nie było ten bramkarz.
Ty tak podałeś.
Czekaj. O nie, nie masz. Gdzie ja lecę w ogóle?
Lecisz na swoją bramkę.
O ty.
Nie ma.
Gdzie ty lecisz, chłopie? Ja. Ja!
Ale ładnie obronił. Ładnie, ładnie Ter Stegen obronił.
O. Szacunek.
Ładnie, ładnie. No, szacunek. Szacun, szacun. Nie ma. Tak łatwo.
E, bang.
Dobra, luzik.
Ajajaj. Bang. Kurde.
A, o! A, jakbym nie zmienił zawodnika, to bym miał raczej piłkę. Do kogo ty to podał?
No, no nie, nie, bo mi się mylą przyciski. Ale dobrze gram. O ty. Co mi murzyna bijesz? Moja.
No, a.
Czekaj, wiem. Jaki faul!
Było, było, no. Sam to przyznaję, że była.
Live. Gościu podaj, a nie, to ja muszę.
No, tam podałeś. A. No piłka mi znowu koło nogi przeleciała.
O kurde.
Nie ma.
Jaki by był gol.
Wyrównany ten mecz jest, powiem wam.
<laughs>
Rzut karny. Jedenastka. Jedenastka albo rzut wolny. Jedenastka jest. Rzut karny.
No. Jest.
Dobra, bro.
Czekaj. Którym?
Nie wiesz, którym się strzela B.
A.
Nie, X, X.
No nie, to ja to za letko zrobiłem.
Bęk, siema.
Ech.
Co, co?
A. Czerwona kartka X D.
<laughs> A ko dla...
Ale tam w ogóle faulu nie było przecież.
Co, co? O, a gdzie ja?
Coś ty zrobił.
Ja nie wiem właśnie, bo ja nie widziałem. Siema. O ty. Ty nie wiem, gdzie strzelisz. <laughs> Jaki szpagat.
Yy, out czy rożny? No chodź tu. No chodź tu ktoś.
No. O nie, uważajcie. Puh! Co? Od czego to się odbiło?
Masakra, jak to nie wpadło. Zapomniały podbiec. Bo ty zawsze podajesz do obrońcy.
Mes.
Nie ma.
O ty. Uff. O.
Przeleciała tak ładnie piłeczka. Wychodź tam Mbappé. Aha. A żem podał.
<laughs> No. O nie.
Biegnij szybko, Draxler.
No. <laughs> Co ja zrobiłem?
Widzieliście to ludziska?
Co ja zrobiłem? Ja walę.
Ej, co ja zrobiłem? Aha, to ty jesteś. Ja myślałam, że to ja. Mi się pomyliły stroje, bo ja lubię grać też Barceloną ogólnie. I ten, i mi się stroje pomyliły i podałam do ciebie. Myślałam, że to, że to ja. Co nie? Dobra.
O, dobrze Messi.
Lecimy. Jest! Uff.
Ja jak...
Dobra, lecimy jeszcze po jedną bramkę. Dzięki, że mnie zostawiłeś.
Jak będzie następna bramka u Kamila, to, to się to wytnie i nie będzie.
Co nie będzie?
O, bang, bang. <laughs> Jak się kiwo, Kubany. Jest moje, moja.
Rzut rożny. Jaka twoja?
O czego?
Przecież ty to wybiłeś.
Aha.
Ach, prawie. Trzy minuty do liczonego czasu.
Jest.
I jest wygrana, wygrana raczej. Bo Wiktor nie chce, nie chce grać i no wstrzymuje czas.
Nie no, chcę.
Jak tak chce, to niech ma i przegrał mecz.
No nie. A, ty, Barcelona się cieszyła.
Nie?
Widziałem, jak podskakiwała.
Białe koszulki to nie Barcelona.
Nie, ale widziałem Barcelonę, takie jak ty masz, no.
Tak? Dobra, to koniec y, na tym, na tym odcinku i zapraszam Was do kolejnego. Elo!
Elo.